Witajcie, witajcie z tej strony KWARIUS, a to czwarty odcinek z Outlasta. No nie wiem, co powiedzieć. Po prostu kontynuujmy te przygody. Skończyliśmy tutaj. Odkręcić dwa zawory, aby spuścić wodę. Mamy odkręcić dwa zawory, żeby spuścić tą wodę. Więc no... Okej, tak to się wszystko włączało. Co jest? O nie. Oj nie. O nie. Nie, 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 nie. No więc tak zaczynamy <laughs> właśnie ten odcinek. Jestem z siebie zadowolony. Musimy dwa zawory odkręcić. Idziemy tutaj. Bo tam już nasz kolega widzę, że chce się przywitać, a ja już się z nim przywitałem i już więcej się nie chcę. No super, że tu nic nie ma. Tam coś jest. Tu nic nie ma oczywiście. Okej, on se pójdzie. To będzie ciężkie zadanie. Bo ja nie... Gdzie on pójdzie? Nie mamy za dużo baterii. Ale no niezłe nam przywitanie zrobił. Dobra, tutaj idziemy. Myślałem, że coś tu jest, ale nic tu nie ma. Idziemy dalej. Dzień dobry. Są szafki. No i jest. Pierwszy. Idziemy do szafki, bo ja wiem, że on to słyszał i już idzie po mnie, żeby mnie zjeść. La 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 la. No, chce mnie zjeść. Ech, niedobrze. Dobra, skoro mamy jeden, to gdzieś musi być drugi jeszcze. <laughs> Cześć. Ej, stary, stary. No i możesz wyjść. Nie ma tu nikogo, serio. W ogóle tak to szybko przyszedł.
Wydawało ci się, widzisz, tylko to, to jest takie... To zawsze się może wydawać. Wyjdę, gdy już nie będę go słyszał. Bo jednak jest on trochę blisko. A nie chcę być złapany i zaczynać od nowa, bo jeżeli tak jest, że jak teraz mnie złapię i będę musiał od nowa, to ja podziękuję. Dobra, czy to jest coś interesującego mnie? No niezbyt. Dobra, tu możemy już odkręciliśmy. Okej. Chwila. Jak myślicie, zauważy mnie? Ja nie wiem, gdzie on jest. Ja nie chcę iść. Ja się cykam. Właź tu. Okej. Będę żył. Póki co. Gdzie on jest teraz? To jest dobre pytanie, <laughs> na które ja nie wiem, czy odpowiem sobie, bo go nie widzę. Kurde, idź sobie teraz w tamtą stronę, ja sobie tu pobiegam trochę. No idź, idź, idź tam, tam, tam. No i wrócił. Dobra, tu mogę przejść. Chyba tu nie wejdzie. Ale nie wiem tego. Nic tu nie ma. Okej. Ostatnia. Zapisywanie. Oszust kanalizacji. Spuszczony w kan. Zejdź po drabinie na niższy poziom. O kurde.
Eee, stary, nie ma mnie tu. No i musi tam iść. No sorry widzowie, ale nie przespeedrunuję tego i nie pobiegnę, <laughs> bo mnie zje. Więc muszę poczekać, aż se pójdzie. Zobaczymy, jak przeskakuje. O, ale on jest dobry, on jest wysportowany. O, o, o gruby, gruby będzie na tym, na fejmie walczył, ja wam mówię. No dobra, poszedł. Teraz pytanie, czy ja coś tu znajdę? Czy to jest po prostu? Okej, to jest po prostu. No niestety. Zobaczył mnie, ale nie wejdziesz tutaj. A i, i co? No i co? Co mi zrobisz? Nie ma mnie. Schowałem się. No weźcie tą muzykę, ja wiem, że mnie goni. Niech mnie już nie goni. Nie podoba mi się ta muzyka. Nie wiem, co się dzieje. Dobra, biegniemy. Nara. Nie wracam już tutaj. Nigdy. Dobra, schodzimy. Ach. Masakra. Ech, szkoda gadać. Idziemy, idziemy. Pim, pim, pyrym, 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 pyrym. Spokojnie, to ja tak kręcę, ale fajnie, śmiesznie. Co jest? Jeju. Znowu kanały, jeszcze niżej kanałów. Cześć. Yy... Nie wiem, czy mam się coś tu bać. Tu nic nie widzę. Bateria się kończy, ja nie wiem, w kanałach to chyba baterii nie ma. Za dużo.
Czy w kanałach są baterie? Chyba nie. Jeju! Nie róbcie mi tak. Okej, jest drabina. Okej, światło. Eee... Cześć, ja tylko w odwiedziny. Pym, pym, pym. Póki co odcinek idzie dobrze. Znajdź wyjście z kanału. Tam jest bateria. Co tu się dzieje? Oj, nie podoba mi się to. Zapisywanie. Jak dobrze. Halo? Eee, nie wiem, co mnie tu czeka, więc... No.
You don't have to be scared of me. I can tell we're the same.
Co?
You still know what's real. Uh, the doctor's dead, you know that, right? Doctor Wernicke died before he even started working here.
Aha.
What kind of experiments does a dead doctor perform on living patients? That's the question.
Nie wiem. Jest tu może bateria? Bo mi się kończy bateria. No nie ma. To ja schodzę chyba. To coś nagrałem. To zaraz sobie sprawdzę, ale schodzimy. Zapisywanie. Czyli dobrze poszedłem. E, notatki chyba. Czek. Walrider. Projekt Walrider. Okej. Od razu sobie sprawdzę, czy tutaj się da przejść. Nie da się. No trudno. Woda jest Female World, Male World. Nie wiem, dlaczego to jest podzielone. Yy... Nie dziękuję. Wyjdźmy już z tych kanałów, bo mi tu się bardzo nie podoba. Ale to bardzo mi się nie podoba. Tysa... Myślałem, że to bateria. A to co innego. Dobra.
Co jest? Aha. Ja podziękuję, o nie. Okej. Żegnaj. <laughs> Ja cię kręcę, aż mi gorąco. Em... Bateria mi znika. Mam nadzieję, że tu nic nie ma. No i którędy iść? Nie wiem, idę w prawo. Zapisywanie. Co się dzieje? Nie wiem. A, okej. A, no to dobrze, że nie poszedłem w lewo. Co jest? Ty, nie rób takich odgłosów. Znalazł być może baterię. Jeju! A ty co zrobiłeś? Czemu żeś zabunkrował wejście? Ech. Czemu tu jest tak ciemno? Okej, wchodzę. I gdzie ja mam iść dalej? A może jak wyłączę, to wszystkie potwory znikną? No raczej nie. O, tutaj. Szybko, szybko, szybko. Okej. Żyję. Coś tu pływa, ja się boję. Tam coś jest. W sensie światło. Ja! Co to było? Szybko wskakuj. Ja cię kręcę zapisywanie. Co to było? Chwila, bo ja się spociłem, nie? Naprawdę. <laughs> Jest za dużo wody. Jest ciemno. I ja nie mam baterii. Ja nie wiem, co zrobić. Co ja mam zrobić? Nie spotkałem baterii. Ech, dobra. Nie wiem, gdzie iść.
Nie. Tylko nie ty. Tu coś jest. Idź, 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 idź. Aha, tu nic nie ma. Nie mam baterii. Gdzie ja mam iść? Nie, no czemu znowu on? Bateria mi się kończy. No i koniec. Ja umrę. Brak baterii. Super. No jak ja nic nie widzę. A nie, mam jeszcze jedną. Dobra, żyjemy. Gdzie ja jestem? Gdzie ja mam iść? O! Bateria. Let's go. Dobra. Słyszę gdzieś grubego. Gdzie ja mam iść? Nawet nie wiem. Idę cały czas przy boku. <laughs> Bo ja nie wiem, gdzie mam iść i gdzie coś znaleźć. Mam już dość tych kanałów, chcę stąd wyjść. No tam coś jest na środku. Muszę tam dojść chyba jednak. Widzicie? Tam jest chyba wyjście. Tylko słyszę grubego, no. O kurde. Musimy iść. Czym prędzej. W tamtą stronę. Szybko, szybko, idź, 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 idź.
Udało się. Ach. Już, już. Już, już. Gdzie ja jestem, ludzie? Melward. Aha. Co ja ci zrobiłem? O M G. O M G. Już lecą na mnie z pałą. Z pałką policyjną w sumie. Dobra, tu nic nie ma. Okej. Dobra, no tu nic nie ma. Jestem cały spocony, jest tak gorąco, jest trzydzieści stopni. Halo? Melward, no to idziemy tutaj. Melward. Czemu ty płaczesz? W ogóle dawno dokumentów nie było ani nic. Stary. Nie musiałeś mnie bić. Dobra. Nie, no to są jakieś jaja. Czy ja się stąd kiedyś wydostanę? Zapisywanie. No i pięknie. A ty co? Też utknąłeś? Ja też. Pomóżmy sobie nawzajem. Proszę cię. Okej, ja mam chyba za nim iść. Ja se powoli idę, ja nie sprintuję, bo ja się boję. No to fajnie, żeś mnie zaprowadził. Co jest? Halo? Okej. Ja nie wiem, co mam powiedzieć. Ja cię, jakiś gaz. Tu coś jest jeszcze. Aha.
Mamy znowu nagranie. Uczta dla much. No dobra, wiemy, o co chodzi. Chyba każdy wie. Kto to ogląda, o co chodzi. Eee, szczerze mam już dość powoli. Co jest? Ja wróciłem? Ja nie wiem. Melward. Dostań się na parter oddziału dla mężczyzn. Okej. No tędy sobie nie przejdę. Ech. No co jest? E, przytrzymaj, żeby... A, dobra, muszę przytrzymać. Eee... No i dobra. E, cześć. Kolego. Jesteś sam? Okej, jesteś sam. Nagrać cię nie mogę, tu nic nie ma. No dobra. Ej. Okej. Tutaj jest coś... Znowu coś nagraliśmy. Przemyślana tortura. No dobra, zobaczmy. Okej, no widzę, że nasz bohater nic... <laughs> Ja bym się już, nie wiem, popłakał, nie wiem. Jak on może tak łatwo sobie tu chodzić? Tu możemy wejść. Ale pójdę. O ja cię. Okej. Ja idę w drugą stronę. No nie gadaj. Bateria. Bateria, bateria. Let's go. I co teraz? No to super. Ktoś chciał wejść. Halo? Okej. Zamknięte. Uff. Zamknięte. Dobra. No to chociaż tyle. Masakra. Nawet nie wiem, gdzie jestem. Czy to już kanały, czy coś jeszcze innego. A to co? Halo?
Co to było? Baterie. Ktoś za tym jest. Co tu się dzieje? Mogę tu wejść? Nie. Może to i dobrze? O. W końcu dokumenty. Ja cię kręcę. Raport stanu pacjenta. Okej. Ja sobie idę. Jest grubo. Boże, nie no, chyba nie. O nie, my schodzimy do tego gościa. O M G. O M G! O M G! Nie, nie, nie. Ja cię kręcę, nie. Zabarykuj drzwi. Ech. Szybko. Dobra, chyba żyję. Jeju, co się dzieje? Idziemy. Speedrun. Nie, przytrzymaj. A! Szybko, szybko. Ja cię kręcę, no. Zostawcie mnie. Ach.
Yy... Co tu się działo? Ja cię kręcę. Ym, dobra. To tyle w tym odcinku. Jeżeli chcecie więcej Outlasta, bo ja już po prostu nie mogę wytrzymać przy tej grze. To jest jakieś nienormalne. Jeżeli chcecie więcej Outlasta, to zostawcie łapkę w górę, suba, no i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!